Witamy bardzo serdecznie z otwarcia salonu Estetic Day Spa Joanna Kowara w Koluszkach. Wiem, że korzystała Pani z zabiegów Yonelle. Co takiego wyróżnia te zabiegi?
Powiem szczerze, że jestem dos- dosyć sceptyczna, jeżeli chodzi o zabiegi kosmetyczne, bo gdzieś tam wydaje mi się, że to jest takie trochę rozleniwianie, szczególnie jeżeli chodzi o twarz, skóry, że im mniej takich zabiegów, tym lepiej. No i nie, nie, niedawno musiałam troszeczkę zmienić swoje poglądy, bo rzeczywiście poszłam na taki zabieg oczyszczania i stymulacji twarzy i byłam zachwycona, nie dość, że poczułam się całkowicie zrelaksowana, to stan mojej skóry już po zakończeniu zabiegu był tak diametralnie różny, że, że musiałam przyznać, że rzeczywiście te zabiegi były mojej skórze bardzo potrzebne.
Czyli za co Pani zdaniem kobiety z Koluszek pokochają te spa?
Ja myślę, że przede wszystkim tutaj wielkim serduchem tego spa jest oczywiście, są, są oczywiście dobre kosmetyki, ale tak na, naprawdę również ludzie, którzy tu pracują, bo to są profesjonaliści, oni wiedzą, o czym mówią, widać, że to, co robią, sprawia im ogromną frajdę, że to jest ich pasja, oni się cały czas doskonalą, cały czas u, poszerzają swoją wiedzę, więc połączenie takiego personelu i doskonałej jakości kosmetyków wróży tylko i wyłącznie sukces.
Jakby miała Pani jednym słowem określić magię tego miejsca, to jakie to byłoby słowo?
Ojej, jednym to by się chyba <laughs> nie, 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 nie udało. Na pewno powiedziałabym, że to jest to, co określa to miejsce też, to jest luksus dla każdego.
Pani burmistrz, co Koluszki zyskały dzięki temu spa?
Cudowne miejsce, w którym można zażyć cudownych zabiegów, żeby poczuć się lepiej, żeby być piękną, żeby być zdrową. To, czego po prostu nigdy w Koluszkach nie było. Wspaniały lokal, wspaniały ośrodek, gdzie można zadbać o to, żeby kobieta czuła się piękna.
Marka Yonelle, polski producent, w tej chwili trzeci rok obchodzimy swojego istnienia na rynku polskim. Jest to marka przede wszystkim przeznaczona dla kobiet chcących zatrzymać czas, czyli dbających o swoją urodę i o swoją przyszłość. Marka Yonelle to przede wszystkim bardzo dobre kosmetyki do pielęgnacji domowej, ale również Yonelle Medestetic, czyli kosmetyki i zabiegi przeznaczone do pracy w gabinecie.
Zabiegi medestetyczne. Mówimy na to, że to są zabiegi, które wywołują efekt silniejszy niż zwykły zabieg kosmetyczny. I to są chyba najważniejsze rzeczy, które trzeba wiedzieć o marce Yonelle, decydując się na przykład na wejście do gabinetu, który tą markę posiada, lub na zakup kremu do pielęgnacji domowej.
A co takiego wyróżnia ten akurat salon spa, że zdecydowali się Państwo na współpracę z nim?
To jest bardzo dobre pytanie. W Koluszkach byłam kilka razy w swoim życiu i jakiś czas temu zostałam zaproszona przez panią Joannę, właścicielkę tego salonu, do tego, żeby porozmawiać o jej przyszłości, o jej pomyśle otwarcia typowego day spa tutaj na miejscu w swoim regionie. Nie ukrywam, jak weszłam do gabinetu, zastanawiałam się, jak to będzie wyglądało, bo nie przypominało to w żaden sposób day spa. Dzisiaj na, jesteśmy na otwarciu i jestem po prostu zachwycona tym, co tu się wydarzyło. Już w trakcie rozmów wiedziałam, że to jest dobre miejsce, że są super eksperci, specjaliści, którzy chcą się tą marką zająć w przekazie swoim klientom najlepszych wartości niosących za sobą przy okazji kosmetyki, więc tak naprawdę mój wybór miejsca nie był długi. To była decyzja w przeciągu jednej rozmowy i dzisiaj, patrząc na efekty tej rozmowy, jestem dumna, że mamy salon w Koluszkach, który wybrał markę Yonelle jako swojego partnera wyłącznego.
Co jest takiego magicznego w marce Montibello?
Firma Montibello słucha swoich klientów, spełnia wszelakie potrzeby. Całkiem niedawno firma Montibello wypuściła produkty specjalnie na słowiańskie włosy. To jest bardzo istotna informacja. Jest to firma z Hiszpanii, która słucha też klientów z całej Europy. Dlatego jest kochana przez wiele tysięcy salonów, które pracują w Polsce na Montibello.
Czy da się w jakikolwiek sposób połączyć spa z pielęgnacją włosa?
Oczywiście, że się da. Przede wszystkim pamiętajmy o tym, że zabiegi pielęgnacyjne to już jest pewna forma spa. Samo wykonywanie tych zabiegów jest formą relaksacyjną, tak? Im więcej nasi klienci tych form pielęgnacyjnych wykorzystują na swoich włosach, tym te włosy wyglądają lepiej. Tak jak klientka przychodzi na masaż i wychodzi z niego wypoczęta, zrelaksowana, tym jeżeli my ten za- masaż zastosujemy na skórze głowy, przy, kosmy- przy użyciu kosmetyków pielęgnacyjnych, również tą formę spa będziemy mieli.
Skąd pomysł na spa?
Od trzech lat prowadzę salon fryzjersko-kosmetyczny i jakby wyszłam do potrzeb moich klientów. Wiem, że u nas w Koluszkach jest zapotrzebowanie na tego typu usługi, dlatego chciałam rozwinąć usługi o, o zabiegi spa, typowe zabiegi spa, nie tylko zabiegi kosmetyczne, fryzjerskie, ale żeby to były całe rytuały wykonywane tak jak są wykonywane w spa, żeby klientka po pracy mogła przyjść, zrelaksować się, odpocząć, odprężyć, wyciszyć na, i od, odizolować od problemów. To jest właśnie świetne miejsce na, na relaks, na to odprężenie właśnie spa.
Czyli można powiedzieć, że kobieta, która przyjdzie tutaj do tego salonu, może liczyć na kompleksową obsługę.
Tak, dokładnie. Są to, będą to zabiegi wykonywane od Od stóp do głów, <laughs> czyli wszystkie zabiegi manicure, pedicure, nie wspomnę o takich drobnych zabiegach, ale zabiegi na twarz, zabiegi na ciało, od relaksujących po ujędrniające, na celulit, na rozstępy, na wszystkie problemy skórne, na problemy kobiet, które są po ciążach. Różnego rodzaju. Naprawdę wachlarz naszych usług jest bardzo szeroki.